Niezmiennik do temperatury jest taki: muszę dorosnąć, muszę stanąć na wysokości zadania. I kiedy ty spytasz dziecka, co się takiego wydarzyło w szkole, to on powie, wiesz co, dzisiaj były zawody i mieliśmy się ścigać, tak, kto pierwszy dobiegnie czy przebiegnie. No i jakiś chłopak śmiał się ze mnie, tak, powiedział, że ja nie dobiegnę, że ja nie dam rady, no i się tam dzieci śmiały, tak. No ale oczywiście ja stanąłem na wysokości zadania, może tego tak akurat dziecko nie powie, ale powie, mamo, udało mi się, tak, dobiegłem, tak, ale byłem bardzo później zmęczony, ale im pokazałem, tak, dałem radę. No i co? Jest rozwiązanie, czyli wysoka temperatura pojawia się, więc wysoka temperatura jest zawsze związana z tym, że dziecko, ale dorośli mają tak samo, tak, bo zaraz dam przykład dorosłej osoby, że musi stanąć na wysokości zadania, czyli musi dorosnąć, musi po prostu przejść samego siebie. I wtedy jedynie temperatura jest nam w stanie to pokazać, bo temperatura jest w stopniach, temperatura jest na skali. Mamy 36,6, mamy 37, 37,5, 38, czyli rośnie, temperatura rośnie właśnie dlatego, że dziecko jakby musi też dorosnąć, musi się z czymś zmierzyć, co jest dla niego trudne, musi jakby przekroczyć ten próg rozwojowy. No i jest podwyższona temperatura. I